Cześć, witam serdecznie. No jest jakiś problem z aplikacją YouTube Studio, dlatego że nie liczy prawidłowo wyświetleń. Jeżeli macie podobny problem, to dajcie znać. Natomiast ja witam w 44. odcinku serii Moje winyle Muzyka Polska i przed nami grupa bardzo ważna, absolutna legenda polskiego rock bluesa. Bohaterem 44. odcinka jest zespół Dżem. Grupa Dżem swoje zalążki właściwie miała już w roku 1969, natomiast na dobre rozpoczęła próby w roku 1973. Na jesieni 73 roku do grupy dołączył wówczas raptem 17-letni wokalista Ryszard Riedel, który to do dzisiejszego dnia jest absolutną legendą polskiego rocka. Zanim jednak doszło do nagrania płyty, musiało upłynąć od oficjalnego debiutu 12 lat. Debiutancki album Cegła ukazał się w roku 1985 i co po niektórzy twierdzili, że jest to Greatest Hits, czyli składanka najlepszych przebojów. Rzeczywiście na tej płycie znalazły się przeboje, ale w tak zwanym dżemowym rozumieniu. Tutaj mamy takie klasyki jak Czerwony jak cegła, Whisky czy Och Słodka, do której to powstał pierwszy teledysk dżemu. Skład grupy praktycznie oprócz perkusistów nie zmieniał się. Na cegle zagrali Paweł Berger na fortepianie i na Rhodes piano, nieżyjący już w tej chwili członek zespołu Dżem, który zginął 27 stycznia 2005 roku w wypadku samochodowym w okolicach Jaworzna. Również nieżyjący perkusista Michał Giercuszkiewicz, który zmarł 27 lipca 2020 roku. Od 1996 roku mieszkał na tratwie przez siebie zbudowanej na miejscowości Werlas w Bieszczadach. Adam Otręba gitara, Beno Otręba gitara basowa, Ryszard Riedel śpiew, harmonika ustna, Jerzy Styczyński gitary. Gościnnie Rafał Rękosiewicz na organach Hammonda, który to potem wspierał oczywiście Dżem przy różnych koncertowych okazjach. Jerzy Jorgos Skolias śpiew i Leszek Winder gitara slide.
Moi drodzy, tutaj była ciekawostka, dlatego że w studiu obok Leszek Winder nagrywał swój album Blues Forever. Równolegle nagrywali debiutancką płytę chłopaki z Dżemu, także Leszek Winder wsparł ich na gitarze na ich płycie, natomiast Ryszard Riedel zaśpiewał na płycie Blues Forever Leszka Windera. 85 rok. Płyta, która dzisiaj jest już absolutną legendą, jeżeli chodzi o polskiego rocka. Tutaj oczywiście pierwsze tłoczenie, wydanie, polskie nagrania, numer katalogowy SX 2236. Płyta, okładka, stan idealny. W roku 1986 ukazał się pierwszy album koncertowy Dżemu, płyta Absolutely Live. Koncertówka, która przez samego Ryszarda Riedla była uważana za najlepszy album Dżemu. Wyjątkowa pod kilkoma względami, dlatego że mało które utwory doczekały się wersji studyjnych. Natomiast fajnie by było, gdyby wersje studyjne były wszystkich tych nagrań, które ukazały się na płycie Absolutely Live. Zanim jednak doszło do nagrania cegły, jeszcze wrócę, ukazały się dwa single. Pierwszy z nich to Paw Whisky, wydany przez Tonpress w roku 81. Drugi, Dzień, w którym pękło niebo wokół sami lunatycy, wydany w roku 84. I w roku 85 na singlu wyszły dwa utwory, które nie weszły na płytę Cegła. Był to Skazany na bluesa i Mała Aleja Róż. Natomiast do Absolutely Live również powstał singiel z utworami Człowieku, co się z tobą dzieje i Czerwony jak cegła, który wyszedł mając swoją okładkę, dokładnie taką jak tutaj zdjęcie Ryśka, w nakładzie raptem 4700 egzemplarzy. Jest to dzisiaj nie lada rarytas. Cegła ukazała się w nakładzie 80 tysięcy egzemplarzy, za to Absolutely Live tylko 30 tysięcy. Z tej płyty wymienię oczywiście Niewinnych czy Abym mógł przed siebie iść. Dwa klasyczne, ale mniej znane utwory z tego albumu. W roku 1987 zaszły pierwsze zmiany w zespole Dżem. Michał Giercuszkiewicz został usunięty ze względu na dość duże problemy z narkotykami.
I powiem tak, no nie było to może dobre posunięcie do samego końca, dlatego że panowie z Dżemu myśleli, że jak usuną Michała, to Rysiek po prostu również przestanie bawić się w narkotyki. I Michał odszedł w momencie, kiedy zespół nagrywał swój drugi album studyjny Zemsta Nietoperzy. Na szybko, awaryjnie został zastąpiony przez perkusistę jazzowej grupy String Connection Krzysztofa Przybyłowicza. Boże daj dom, <laughs> album Zemsta Nietoperzy wydaje mi się, że jest ceniony tylko przez wytrawnych fanów zespołu Dżem, dlatego że tutaj, jeżeli chodzi o wielkie przeboje, jest tylko jeden. Kompozycja Bena Otręby i Ryszarda, do tekstu Ryszarda Riedla Naiwne pytania, czyli słynne W życiu piękne są tylko chwile. I właściwie jeden przebój za to wybitny, ale mamy też tak kapitalne utwory jak Koszmarna noc czy Klosz. Klosz w zamyśle miał mieć tylko 4 minuty. Natomiast Rysiek, kiedy skończył śpiewać, panowie popłynęli prawie do 10 minut, rozegrali się tak, że nie było końca i to Jezus Maria Ryśka na samym końcu to była autentyczna reakcja na to, co się w studiu stało. Płytę wydał Pronit PLP 0043. Natomiast rok 88 to już bardzo duże uzależnienie Ryśka od narkotyków niestety. No powiedzmy, Ryszard Riedel był niestety heroinistą, miał problem z nałogiem praktycznie ponad 20 lat, licząc jego początki. Zaczął na dobre, zaczął w 81 roku. Natomiast tutaj już to uzależnienie było na tyle duże, że w roku 88 podjął próbę leczenia, podjął próbę poważnego detoksu i w trakcie jego nieobecności wyszła płyta bootleg właściwie, tak zwane przeboje całkiem live. Został nagrany drugi koncert z Teatru Stu w Krakowie, podobnie jak rok wcześniej wydano Absolutely Live również z Teatru Stu w Krakowie. To tutaj naprawdę jedyne, co położyło tą płytę, to może nie tyle repertuar, co po prostu bardzo przeziębione gardło Ryśka i to niestety słychać. Wydanie polskie nagrania SX 2561, okładka do podklejenia.
Ryszard Riedel nie był w stanie przez jakiś czas występować z zespołem, a tak się zbiegło, że Tadeusz Nalepa, ojciec polskiego bluesa, nie miał zespołu, więc Marcin Jakobson, były menadżer Martyny Jakubowicz i zespołu TSA, będąc właściwie do 89 roku menadżerem zespołu Dżem, skojarzył te fakty i Tadeusz Nalepa i zespół Dżem nagrali płytę Numero Uno. Natomiast najwięcej zepsutej krwi jest na płycie Najemnik, trzecim studyjnym albumie Dżemu, kiedy to Rysiek wszedł do studia 4 miesiące później po instrumentalistach. Natomiast tutaj są dwa klasyki. Modlitwa trzecia, Pozwól mi, oparta na klasycznej modlitwie zespołu Breakout oraz kultowe Wehikuł Czasu. Też jest ciekawa sprawa z powstaniem tekstów do tych utworów, dlatego że Rysiek przyjechał na sesję kompletnie nieprzygotowany, jeżeli chodzi o teksty, więc Marcin Jakobson wpadł na genialny pomysł, aby zamknąć go w pokoju hotelowym w hotelu Cracovia w Krakowie i tam właśnie pod kluczem, można byłoby powiedzieć, powstały te dwa kultowe teksty Modlitwy Trzeciej i Wehikułu Czasu. Tą płytę z kolei wydał Veriton w roku 1989 i to jest pierwszy press. To jest pierwszy press. Zaraz powiem dlaczego. Dlatego, że 3 lata później wyszła reedycja w epoce, najbardziej poszukiwana płyta zespołu Dżem. Rok 1989 mimo wszystko był bardzo płodnym rokiem dla zespołu Dżem i dlatego, że podczas tej samej sesji do Najemnika powstała instrumentalna płyta The Band Plays On. Tutaj wydał tę płytę z kolei Paul Jazz. The Band Plays On to materiał instrumentalny na wypadek absencji Ryśka nawet z własnych koncertów. Pamiętajmy jedną ważną rzecz, że w ciągu całej kariery istnienia, działania Ryśka Riedla z Dżemem, Rysiek Riedel nie dotarł na swoje koncerty aż 11 razy. Natomiast w 1991 roku Detox, grupa Dżem postanowiła wejść w lata 90. z kopa. Zmieniła perkusistę. Na płycie Najemnik i The Band Plays On zagrał legendarny perkusista grupy TSA Marek Kapłon. Występował również w zespole Banda i Wanda. Natomiast w lata 90. weszli z najlepszym moim zdaniem perkusistą w Polsce, Jerzym Piotrowskim, który najbardziej znany jest oczywiście z grupy SBB. I z nim w składzie nagrali najlepszy swój album. W lipcu 1991 roku ukazuje się Detox, czwarta studyjna płyta Dżemu.
gdzie po prostu ta płyta może się nie kończyć. Tutaj mamy takie klasyki jak Malowany Ptak, Ostatnie Widzenie, Sen o Wiktorii czy List do M. Oczywiście Detoks i Mamy forsę, mamy czas, plus dwa utwory instrumentalne, Śmiech czy łzy i Letni spacer z Agnieszką. Tutaj oczywiście pierwszy press, okładka laminowana. Proszę bardzo, cena z epoki 41 500 zł. Kupiona przeze mnie osobiście w roku 95. 4 lata po premierze, w stanie idealnym. Właściwie można powiedzieć, że ta płyta została kupiona jako nowa. To jest oryginał, słuchajcie. W reedycji jest całkiem inny label. W lutym 1992 roku postanowiono wznowić na winylu pierwszą kasetę zespołu Dżem z koncertu na Famie z 12 lipca 1984 roku. I tutaj już przejęła stery firma Arston, wydając tę płytę pod zmienionym tytułem Dzień, w którym pękło niebo. To koncertówka. Wygląda jak współczesna reedycja. Tutaj mamy pierwsze wydanie, natomiast różnica jest tylko taka, bo label nawet jest identyczny. Na labelu w reedycji nie ma napisu Arston. Tutaj jeżeli jest Arston, to mamy pierwszy press. I czerwiec, 92 rok i tak jak mówię, ta reedycja albumu Najemnik. Przedostatnia płyta w Polsce, AL, tutaj jest ALP 077, a tutaj mamy ALP 079. Tutaj mamy tego kultowego Najemnika w pierwszym presie. Tutaj jest znowu okładka z reedycji, jak to się mówi, natomiast tutaj się patrzy. Mamy wydanie Arstonu i label tak samo inny jak w przypadku reedycji, bo label powinien być taki. Materiał dokładnie ten sam jak na pierwszym wydaniu. I dodatkowo jedyną płytą z nowych, którą mam, jeżeli chodzi o Dżem, jest Muza. Póki co ostatni album Dżemu na dwóch plackach, ale płyta naprawdę bardzo dobra i zacna. Jestem fanatykiem Dżemu od ponad 30 lat i nie chcę się z tego leczyć. To najlepszy polski zespół.